Siemanko, w dzisiejszym odcinku wpadamy do gościa, który siedzi już troszeczkę w tuningu, fascynuje się w klasycznej motoryzacji. Robimy wjazd typowo na garaż. Dzisiaj pokażemy Wam auta, które aktualnie tworzy. Pokażemy też jakieś jego najciekawsze projekty. Jeszcze na samym wstępie polecam Wam zobaczyć poprzedni odcinek, w którym do wygrania są nagrody o łącznej wartości czterystu złotych, więc wpadajcie tam, bo zasady są dosyć proste. Tymczasem wsiadamy w auto, jedziemy kawałek dalej i widzimy się już u gościa. A więc jesteśmy już na miejscu u gościa odcinka, którym jest Damian.
Siema.
Przez bramę, wejściem.
Nie ma co pokazywać, stoi dailik żony, dolot, wydech, jakiś kit H R-a bodajże, z tego co pamiętam, mikody wentylowane hamulce, z Zimmermana plusami klocki, chyba to wszystko w kombi.
No, tak. Skoda. dwieście sześćdziesiąt koni. Warto też wspomnieć, że jest to oryginalny V R S.
No, oryginalny V R S z szóstego roku.
Typowe daily. A więc przejdźmy do tej bardziej klasycznej motoryzacji. Tutaj japońskiej póki co. Masz tutaj Lexusa G S trzysta, to jest bodajże, tak?
Tak.
G S trzysta jest on troszeczkę większy od S dwa, tak.
Poliftowa wersja dwa J Z, co najważniejsze.
Prze tak, G E.
Plan jest na manuala i na uturbienie tego sprzętu.
Mhm.
No ale to jest, że tak powiem, drugi projekt, który gdzieś tam powoli zaczyna się robić.
Podejdźmy.
Zawias Teina Performance Z z regulacją twardości i wysokości.
No bo to w ogóle silnik jak no trzy litry, dwa J Z, tak, to już wspomnieliśmy.
trzy litry rzędowa szóstka dwa J Z G E bez turbiny. No potencjał jest, bo na soft turbinie można zrobić około czterystu koni, skrzynia ten automat też powinna wytrzymać.
Póki co. Mhm.
Jeżeli bym chciał więcej, no to bym musiał przynajmniej korbowody i tłoki założyć, no i wtedy z manuala zmienić na manuala i z manualem to tak pod pięćset pięćdziesiąt sześćset koni powinno spokojnie sobie wytrzymać.
Mhm. Co się pierwsze może rzuca w oczy? Felga.
Lenso D Z jeden, dwudziestka, dziesięć cali szeroka, dwa dwa pięć, trzydzieści pięć opona, w planie jest dwa trzy pięć, trzydzieści pięć, bo ta się za mocno naciąga, ma być to szybkie auto.
Mhm.
No i co, na razie, na razie to wszystko w środku, nie zmieniam nic.
Widać, widać, że końcówek wydechu nie ma.
No wycięte są wydechy i zamówione pod sto setki końcówki, jakieś takie okrągłe będą.
Wydeszek
Ja nie pamiętam nawet, co to jest za firma, jakiś taki Universal.
Dremus.
Bo W M, nie, W M Sport to jest chyba firma, tak, to jest W M A Sporta.
A powiedz mi, tu jest ogólnie katy jeszcze są pewnie, no nie?
Tak, i na razie zostaną, bo fajnie to brzmi.
Tak, no zaraz odpalisz to usłyszycie.
Yy, fajnie to brzmi, katy raczej zostaną, bo to ma być yy, daily. To ma być cichy, szybki wóz.
Mhm. O zawiasie wspomniałeś.
Taki to jest, tak.
Przejdźmy dalej.
To środek zadbany, fajny egzemplarz się trafił, bo jest cały w oryginale.
Środeczek, środeczek. Automat.
Nieuderzony w automacie, yy, niestety. Będzie zmiana na manual, tak jak mówiłem. Środek zadbany, generalnie fajny, duży, wygodny samochód.
Jak tu jest automat? Ile stopniowy?
Pięciostopniowy automat, A trzysta pięćdziesiąt ma oznaczenie.
Mhm.
Bez szpery. Nie, chodzi to fajnie, ale automaty nie są dla mnie. Od początku wiedziałem, że to prędzej czy później, jeżeli to auto zostanie, to będzie automatem, a raczej zostanie na takiego dailika i, i będzie mi służyć.
Mhm. Białe skórki widać, nawi.
Co to jeszcze?
Tak, oryginalne duże nawi, tu raczej się nic nie zmieni, w środku zostawię.
Drew... Tak, drewno.
Jest sportowy wóz i to ma służyć na jakieś tam wypady rodzinne.
W, ga w gazie to też jest.
Gazicu musi być.
Tak, no teraz...
Tania jazda.
Tak, szanujemy teraz L P G.
Gazicu musi być. Klikasz kluczykiem tak naprawdę stacyjki i ustawia ci się kierownica pod twoje ustawienie, nie?
No. No to jest mocne. Z którego roku to jest w ogóle auto?
dwa tysiące drugi. On był tak naprawdę ten egzemplarz yy, dziewięć osiem, w dwa tysiące drugim był delikatny lift, są zmienione światła, ale no konstrukcja jest dziewięć osiem, nie?
No to... Mhm.
No Japończycy elektrykę i tak dalej to fajnie ładowali.
No. O ogarniają.
No ogarniają, dokładnie.
Tylko z blachą gorzej.
A, wpadły jeszcze te Heko blendy takie na szyby, nie?
Też mam.
Z przodu, tak myślę o doczepce T T E, grill na czarno i myślałem o customowych lampach, soczewach, ale chyba raczej zrobię własny custom, rozbiorę lampę, zrobię obwódki, te takie srebrne wszystkie na czarno i środkowe żółte, bo mu to pasuje.
Mhm. Jest chyba zmienione, no nie?
To jest obklejone, to jest obklejone. Vertex fajny, robi kit, aczkolwiek nie podoba mi się tylny zderzak. Napisałem do gościa, ma cały kit, żeby może mi chociaż sprzedał.
No ale co, że całe body chcesz auta?
Tak, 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 body. To jest zderzak, body to jest Vertexa body, to jest zderzak z taką fałdą ala uraz kit.
Mhm.
Progi dosyć fajne, proste, gładkie i tył dokładka. Ja bym najchętniej zrobił takiego customa, Vertex, od Vertexa założył progi, a doczepkę T T, bo jest ładniejsza i tył zostawił bez doczepki, bo mi się tak podoba, z taką zadartą dupką.
Mhm. B R C gaz.
Tak to wygląda.
Tylko stag. Ej, ale...
Taki już kupiłem.
Ale wiesz co, teraz gościu, mój znajomy w Dodge'u Ramie pięć siedem V osiem chce gaz założyć. To mu powiedzieli dychę.
W Octavii był Prince'a, jest Prince'a, sprawuje się to ok. Serwis tylko robię. W tym tak zakupiłem, ale nie mam zielonego pojęcia, nie znam się na gazie.
No ale w ogóle jak to jest, że... Bo tak to oni mają tu ten pasek rozrządu, ten...
No pasek rozrządu zawsze kopułę się robi, przezroczystą niebieski pasek, nie?
No też...
No, no jeżeli zacznę to grzebać, to mówię, no nie, myślę, że to będzie soft turbo, bo, że tak powiem, jestem troszkę w kropce, bo nie wiem, czy soft turbo, czy iść na grubo, rozebrać silnik i zrobić po te pięćset pięćdziesiąt sześćset koni, nie?
No. Napisz w komentarzu.
Wszystko zależy jak, jak którą nogą wstanie się, któryś dzień mnie pewnie sieknie i zdecyduje, że dobra, wyciągam silnik. Jak pokończę to, co jest w garażu, to, to zacznę się brać za to.
Okej.
Możemy odpalić bez wydechu, ale...
O, no właśnie.
Zresztą plan był taki, żeby już nie bawić się, nie rozbierać auta i go lakierować, tylko po prostu zająć się mechaniką i tuningiem silnika.
Mhm. No dobra.
Taki był plan na to auto.
Krótko, zwięźlej na temat. Kolejna.
Coś tam to tutaj Mieć złożone.
O, tu też zielony już widzę taki kolor.
Leki tak, to jest Verde Hermes kolor z B M W.
I co to w ogóle za auto?
Toyota Soarer.
Mhm.
Jest to Lexus S C, na Europę wychodził. Z tego co się orientuję, to to wychodziło, to jest to samo co Lexus S C Buda, tylko że wychodziło tylko i wyłącznie na Japonię, kierownica jest po prawej stronie i tu mamy jeden J Z, yy, czyli dwa i pół, sześć cylindrów, seria niby dwieście osiemdziesiąt, one zawsze ponad trzysta koni miały, bo to tak to w Japonii na papierze było mniej, a w rzeczywistości więcej.
Nagrywaliśmy o. Mhm.
Bardzo fajny statek, szkoda, że nie mój, tylko, tylko kogoś, ale no tutaj ze znajomym się bawimy i był cały odlakierowany, w tej chwili jest powoli składany, zostały mi jeszcze zderzaki.
Mhm.
Myślę, że kolor fajny, też jest na tejnie już.
No taki, taki ciekawy.
Też w planie jest, y, założenie, właśnie zamawiam intercooler do niego, założenie intercoolera, zrobienie wydechów i tak naprawdę tutaj już pod trzysta sześćdziesiąt trzysta osiemdziesiąt koni, bez zmiany turbo na oryginalnych wtryskach może wypluć.
Mhm.
No a jak później właściciel będzie chciał, to sam może dodać wtrysku, dodać pod, pod, podrzucić powietrza i, i nawet po pięćset koni te silniki też robią, nie?
Tak jest. No bo też, jak to jest, bo jak jest półtora J Z, to oni dół dają.
To oni robią, nie, robią głowicę od dwa J Z G T E, tak?
No.
On miał G T oznaczenie dwa J Z G T, G T E, tak chyba, no.
G T, no to już były te mocniejsze.
To robią głowicę, zakładają głowicę od tego na, na to, nie? I masz większe przepływy powietrza i tam jeszcze. Ale to już są, wiesz, zabawy typu osiemset koni, siedemset, to już są, wiesz...
No to... Do driftów normalnie.
Y, tak, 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 do, do, do grubszych mocy, tak tu na seryjnej, na seryjnej głowicy też obsłuży do, do, z tego co wiem, to do pięciuset pięćdziesięciu sześciuset koni, nie?
Mhm. No i co, tu jeszcze automacik widzę, pewnie będzie.
Też one tylko w automacie wychodziły, nie wychodziły w manualu, też można przesłapować na skrzynię R sto pięćdziesiąt cztery z Supry, albo jak to w Polsce jest mnóstwo przekładek, chyba tysiąc złotych kosztuje najtańsza przekładka i ładujesz wtedy obojętnie jaką skrzynię od dwa i pół albo trzy litry diesla.
Mhm. Mhm.
One tam do tysiąca newtonometrów wytrzymują, także to jest fajnie też zabieg.
Okej. No.
U mnie na pewno taka skrzynia siądzie, jeżeli siądzie manual, bo jeszcze jest z Nissana trzysta pięćdziesiąt, ale tam synchronizatory też potrafią puścić, więc u mnie na pewno siądzie z diesla B M-ki skrzynia, nie?
Mhm. No, rok to w ogóle co? Który to jest?
dziewięćdziesiąty trzeci rocznik to jest.
To już, to już fajnie.
Pełen oryginał. Zderzaki, wszystko, listwy, yy, jest pełen oryginał, no.
Ale zobaczcie, jak w ogóle wygląda Buda na ten rok. Taki troszkę...
Można sobie sprawdzić, co to jest Lex, ten, yy, Toyota Soarer, nie?
No, wiesz co, ja nagrywałem chyba nawet o Soarer złożonej.
Złożone, ja widziałem tego S C Lexusa, nie? Chyba mieliście. Yy, S C trzysta.
Nie.
Nie? To był Soarer, tak?
No, czekaj, zaraz poczekaj chwilę cięcia. Na pewno będzie okazja, jak już będzie złożone, Coś ograć, coś pokazać, ale to jeszcze trochę czasu to zajmie, zanim będzie złożone.
Być może, no, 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 no. No.
Ale też y, nagrywałem właśnie o takiej, no nie takiej samej, ale z dwa J Z, tylko że tak jak mówiłeś, wszystko się wyjaśniło, że to był Anglik.
Angle, no dlatego, no.
Bo na Europę nie wychodziły Toyoty Soares z dwa J Z.
Nie, stare nie było, nie? Tylko i wyłącznie Japonia.
Tak, ale to możecie zobaczyć odcinek, pewnie gdzieś tu będzie zakładka. I gdy się poznawaliśmy na zlocie w Kaliszu, no to właśnie byłeś tym autem.
No.
No i według mnie to jest taki twój główny projekt, z którego cię pewnie sporo osób może kojarzyć, zwłaszcza na Kaliszu. Tutaj.
No na Kaliszu może tak, bo jeszcze wcześniej były głównym projektem chyba było Vento moim pierwszym, no.
Tak? No to też pokażemy,
To też mnie kojarzyło dużo osób z Wenciaka. No ale to może przebitki, bo tego auta już nie ma, nie?
no pokażemy zdjęcie na pewno z ten. I tu jest taki projekt, który mi na pewno przypadł do gustu, no, bo mimo tego, że tak, bo, bo my Audi osiemdziesiąt, tak?
No. Przypadł do gustu. Wielu osobom, wielu osobom przypadło to auto do gustu.
B cztery.
Nie, to jest B cztery, dokładnie.
No B cztery.
Potocznie zwana osiemdziesiątką, ale osiemdziesiątki były sedanami.
No.
To jest B cztery z dziewięćdziesiątego czwartego roku, kupajka dwa osiem, V sześć ośka, sto siedemdziesiąt cztery konie.
No, no w coupé, tak. Mhm.
Eee, kupiona totalna seria. Historia tego auta jest śmieszna, bo zawsze mi się podobało, ale nigdy nie miałem w planie go kupić.
W początku.
Pojechałem komuś w ogóle po inne auto i z boku stała ona.
Mhm.
Zapytałem, cena odpowiadała, poleciałem do banku po hajs i tak naprawdę wpadła przypadkiem. Kolor jest ultrafiolet z grupy Volkswagena. Wychodzą Golfy R-ki w nich, R-ki Corrado i bodajże chyba R S sześć poprzednie też w tym kolorze można było zamówić.
Mhm.
Silnik został seryjny, przerobiony jest wydech, końcowy jest to Remus. To jest w ogóle zmienione, bo tu były wyjście z dwóch kolektorów trzy, trzy w dwie i szły do końca dwie rury. A tu mam przerobione trzy w dwie w jedną.
Mhm.
Jedna jest sześćdziesiątka. Był najpierw zwykły katalizator, przepaliło go.
Mhm.
Później dałem metalowy i później zamiast metalowego katalizatora dałem przelot, pełny przelot jest zrobiony.
No i
Środek, nie pamiętam, jakiś uniwersal przelotowy, ala ala strumienica, coś takiego, ej, nie pamiętam, powiem sześćdziesiąt centymetrów.
ile, ile cali? Mhm.
To jest chyba koło dwa i pół cala, nie wiem, nie pamiętam.
To dwa i pół. No, za, no zobaczę.
No i końcowy wydech Remusa jakiś stary, taki.
Okej, jak spojrzymy na to auto, powiedziałeś o kolorku, co też się rzuca w oczy, felgi. Felgi.
J R sześć przerobione, to jest dziewięć cali przód, dziesięć cali tył, yy, przerobione, żeby można było pod, yy, u tokarza podszlifowane, żeby można było założyć dekle. Dekle są przykręcone jak w brokach yy, B jeden.
Mhm. Coś, coś mówiłeś, też wspominałeś, jak sobie tak gadaliśmy luźno, że ciężko było je włożyć.
Aha, bo te felgi są, no tak, felgi przód mają rozstaw, dwa rozstawy i przedni rozstaw jest cztery razy sto osiem, jak tak samo jest w Audi, a drugi rozstaw też cztery razy sto, a tylna felga jest dziesięciocalowa, ktoś musiał to kompletować osobno.
No.
Rozstawy są cztery razy sto czternaście na cztery razy sto, więc żeby to upchnąć, upasować, to musiałem z tyłu zrobić tak zwany, jakby to określić, multifit piastę. Musiałem ściągnąć piastę i przewiercić ją z cztery razy sto osiem na cztery razy sto, Nagwintować i tak samo tarczę, także można śmiało powiedzieć, że mam z tyłu multifit tarczę i multifit piasty.
Lubisz. Czyli lubisz się bawić, bo ktoś by pewnie zrezygnował i kupił, kupił inne felgi.
No lubię, nie, nie, lubię przeróbki, lubię przeróbki samochodów.
No.
Hamulce oryginalne, gerlingi tak zwane, bardzo poszukiwane. Przyciemnione są przednie migacze, były lampy polakierowane czarno na czarno, ale zeszło to po dwóch latach.
Co to jeszcze?
Grill w piano blacku,
No właśnie i masz dokładkę z przodu od ku...
listwy w piano, zaraz ci powiem co to tylko, listwy masz piano black i doczepka jest od Cupry, od Seata właśnie wcześniej.
To jest kupy. No wiem, Erki. No wiem, no widzę.
No trochę przerobiona też pod, pode mnie i w piano black, tak, tak, tak.
Na pod piano i w piano black. Okej, zacisk na czerwono pomalowany, tak smaczek taki.
Tak, zacisk na czerwono. Klatka od Bensona, polecam.
Mm.
Spoko ziomek, spoko robi klatki w dobrych pieniądzach, także naprawdę szybko to zrobił, fajnie, podrzuca się tylko mu auto, jak nie ma, bo ma bardzo dużo też klatek już gotowych pod, pod, pod modele, ale
O środeczku już wspomniałeś, że jest klatka Bensona. Boczki w ogóle masz jakieś tak, to są obszyte na nowo, czy...
to jest krata, y, można ją zakupić, bodajże chyba y, na Allegro ją kupowałem w kolorze żółtym, niebieskim, yy, dosyć fajny materiał, może na Allegro bodajże chyba kupowałem, obszył mi to, z tego co pamiętam, to przód robił tapicer, z tyłem sobie sam poradziłem, bo tam są takie wkładki z boczków wyciągane.
Mhm. No. Mhm.
Fotele są od Audi T T, tej pierwszej, skóra, kierownica trzydzieści centymetrów, Yy, obszyte są, pokrywa popielniczki jest obszyta też od, pod zegarami.
No właśnie, skórki, tak samo. Też jakaś inna. No właśnie taka nietypowa kierka, jak driftowo.
Yy, co tu mamy? Oryginalną gałkę, short shifter, przód jakieś pioniery, które wchodziły w deskę, dziesięć, tak, dziesięć centymetrów.
Właśnie z tyłu też widać, że masz subwoofer.
A z tyłu są włożone szesnastki jakieś i więc yy,
Co nie kusiło cię, żebyś tu jakąś zabudowę zrobił?
co nie, nie, ja chciałem samochód, tak samo można było, jeśli chodzi o muzykę, zrobić, żeby to lepiej grało, yy, zrobić takie zabudowy w głośniki, bo drzwi są dosyć głębokie i wykorzystać drzwi, ale ja chciałem zostawić środek w oryginale.
No, nie jest... Mhm.
Yy, w sensie, że nie, nie robić dobudów, żeby to jako tako wyglądało.
Nie, nie jest. Tak, nie jesteś żadnym...
I tu też chciałem, żeby było clean look taki, yy, dlatego zamiast tylnej kanapy jest, jak widzisz, te boczki zostały od foteli i to dosyć fajnie wyglądało.
Mhm.
Yy, płaska skrzynia też, ile, ile po prostu pozwoliło w głąb zrobić samochodu tej skrzyni, tyle się, tyle się dało zrobić subwoofer. No nie jest to optymalnie pod ten głośnik i powinien być większy, ale zależało mi wyłącznie na efekcie wizualnym. Gra sobie tak pod ucho przyjemnie, także myślę, że cały efekt wyszedł fajnie.
Mhm.
Klatka Bensona na czerwono, kratka z akcentami czerwonymi, podświetlenie samochodu oryginalne czerwone, radio też dobrane kolorystycznie pod czerwono, chociaż wolałbym inne radio, ale tu, to jest czerwony oryginalne, lampy są dotąd czerwone, tu jest pomarańcz.
No właśnie, widziałem.
Y, tu są białe wsteczne i tu y, jest też obklejony y, ten pomarańcz czerwonym, nie?
Można tak jeździć na tym?
Y, że no jeszcze się nikt nigdy nie przyjebał, co prawda rzadko jeżdżę, ale generalnie ja zauważyłem, że te auta, które robię, raczej wzbudzają nawet u policjantów, że cześć, no pozytywne jakieś tam reakcje i raczej się nie czepiają, tym bardziej, że widzisz, auto jest technicznie sprawne tak samo, bo w całe zawieszenie poszło, wszystkie nowe gumy, Yy, zawias nowy.
Pozytywny. Felgi nie wystają, nie ma do czego się przyczepić, są, są spasowane.
No, no, to dokładnie, więc, więc widać, że to nie jest jakiś lump pogrzebany.
No tak.
I tu jest parę rzeczy jeszcze do dokończenia. To auto jest niezłożone do końca, więc
Co o, o tym nie wspomnieliśmy, to jest jakaś lo, loteczka, tak?
to jest oryginał, to jest razem, razem z tym.
Czy to jest oryginalny?
One wychodziły, one wychodziły, klapa jest w ogóle cała z sztucznego tworzywa.
Pokaż, pokaż ją. Mhm.
To po prostu wychodzi w oryginale w kolorze, a ja dałem w czarny, nie?
Mhm. No w piano blacku, wiem, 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 widać, widać.
Łącznie z list, no, w piano blacku. I to dosyć fajnie wyglądało. Wiele osób mi odradzało, nie, nie, w kolor, kolor, ale mówię, to jest takie, no jest co jest, nie?
No jest dopieszczone auto na pewno, no.
No można by było jeszcze parę rzeczy zrobić, tam pod maską jeszcze jest bałagan, jest, jest jakiś plan, ale wpadło już następne auto i tak yy, brakuje czasu na wszystko, wiadomo, nie?
Rzucił mi się też znaczek tutaj w oczy. O, co to jest w ogóle?
To jest oryginalny znaczek od R S dwa Audi, czyli kurde, yy, yy, tak naprawdę osiemdziesiątki kombi, nie?
No właśnie. Mhm.
I one miały te znaczki oryginalnie właśnie w grillu i dostałem go tak naprawdę, zobaczył na internecie mój kolega, który też siedzi w samochodach, Żurek, pozdrawiam cię Żurek w ogóle.
Pewnie.
I przywiózł i zostawił znaczek, bo stwierdził, że kolorystycznie będzie pasował.
Pozdrawiamy. Mhm.
Jesteśmy umówieni, że jak będę sprzedawał ten samochód, to ściągnę znaczek i mu oddam, nie?
No tak.
Ale generalnie fajnie tutaj kolorystycznie pasuje ten znaczek, także rejestracja, wiele osób się czepia mnie, że alfa, alfa style, że i tak dalej, a tak naprawdę ta rejestracja z boku jest tylko dlatego, że tam jest wyciągana kratka do haka holowniczego, nie?
Mhm.
I tej kratki nie można dostać. Już jej nawet przestałem szukać, bo <laughs> i po prostu tak mi drażniło oko, że jest dziura, że przesunąłem rejestrację, żeby nie było widać, że brakuje tej kratki, bo jest nie do dostania w A S O, w tym jest, szukałem po internetach, też podejrzewam, że tylko i wyłącznie dodruk trzy D i jakby ktoś miał, to proszę się zgłaszać, ja chętnie odkupię kratkę do tego rodzaju zderzaka, to jest chyba najzwyklejszy jakiś.
Co? To nie jest jakiś y, S-line czy coś, po prostu.
Nie, nie, nie chciałem, bo wszyscy ładują te S, S dwa, tak bodajże chyba te zderzaki się nazywają, albo od kabrioletów, a ja nie chciałem. Chciałem, podoba mi się ten zderzak, ma fajną linię, ta doczepka zrobiła swoje i plan jest taki, żeby jeszcze też jest gość, który gdzieś tam wykonywał, yy, jest taka osiemdziesiątka z pomarańczowym środkiem, nie pamiętam kogo, ale jest z pomarańczowymi soczewkami, taka y, Hawaii style, z deską też na pomarańczowo, sedan czterodrzwiowy i gość mu wykonywał takie właśnie pod całe auto, z tyłu zderzak i tak dalej, y, takie czarne doczepki właśnie, nie?
No tak, no skupy. Mhm. Mhm.
Ala Maxtony, nie?
Mhm.
Jak Maxton robi.
No.
Y, I gdzieś tam kontakt miałem do niego, mieliśmy się zgadać, on potrzebowałby samochód, ale jakoś się nie lepiło i zostało jak zostało.
Tak, na progi, na te.
Y,
Okej, co jeszcze? Szyberdach jest w prądzie czy nie?
Oczywiście w prądzie działające wszystko, szyby w prądzie.
Czyli szyberdaszek jest. Możesz odpalić, tak posłuchamy jak to sobie mruczy. Bo to...
Więcej projektów, które zbudował Damian, możecie zobaczyć u niego na social mediach, które podane będą oczywiście w opisie. Na pewno nie jest to też ostatni odcinek z Damianem, no bo będą kolejne jego projekty, też aktualizacje. Nie widzieliście też pewnego auta tutaj na odcinku, więc będzie też co nagrywać.